Piotrze, co myślisz o kongresach?
Kongresy fajna sprawa. Dowiadujemy się nowych rzeczy, dowiadujemy się szerzej, co się dzieje w danym zakresie, a kongres prowokatywności to już jest w ogóle rewelacja, bo to jest nowoczesność, to są zdobycze psychologii, to są zdobycze coachingu, jakby pokazanie, że w psychologii czy w coachingu też się coś ciągle zmienia. Jak w każdej branży mamy średniowiecze, tylko akurat w psychologii to średniowiecze to jest koniec dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku, w coachingu to średniowiecze to są lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte, no i mamy dwudziesty pierwszy wiek, lata dwudzieste dwudziestego pierwszego wieku i kongres prowokatywności, na którym będziemy rozmawiali o tym, co jest nowego, co działa, co jest fantastycznego, co jest wyjątkowego, jak przyspieszać procesy, jak wpływać na to, co się dzieje w naszej głowie, jak pomagać ludziom i jak z nimi pracować, wykorzystując wszelkie możliwe sposoby. Z życzliwością, humorem, z takim, z taką wiarą w ludzi, że mają wszystko, czego potrzebują do tego, żeby zmienić swoje życie na lepsze, a my tylko e, możemy im w tym e, pomagać.